Kiedy Jaruzelski obejmował wszystkie funkcje, to było wiadomo, że coś tu musi się wydarzyć. Jeden z kolegów przekazał, że są polecenia, ażeby utrzymywać pewną ilość łóżek, miejsc w stanie gotowości. Przed samym stanem wojennym na tydzień nie spaliśmy w domach. Byliśmy praktycznie w hucie dzień i noc. Zostałem przewodniczącym Komitetu Strajkowego Huty i przejęliśmy całą władzę w hucie. Kiedy pułkownik Mazurkiewicz opuszczał hutę, szedł przez szpalę tysiąca hutników zgromadzonych wewnątrz huty na ogromnym placu. Pamiętam słowa jego ostatnie, tak, jesteśmy po przeciwnych stronach, ale to przeżycie, które ja tu doznałem, pozostanie u mnie na zawsze w pamięci. Pożegnaliśmy się. Powiedział, że to nie od niego zależy, co się teraz stanie. On wyjeżdża do garnizonu, na wszelki wypadek dał mi sposób kontaktowania się. Miał łzy w oczach, bo ludzie go całowali wręcz. Wojsko z nami, wojsko z nami. Pojechał i widzieliśmy, że wchodzą do Skotów. My mieliśmy zabarykadowane bramy wysoko wagonami, między innymi autobusami starymi. Oni przez mur przebijali się. Pacyfikacja trwała noc i dzień. Kiedy na ogromnej hali Wydziału Mechanicznego klęczy około trzech tysięcy ludzi, modlą się, to dawało wiarę, że jest czystość tego ruchu.
Argentina.
Studenci najbardziej dostali, bo oni nie wiedzieli, jak uciekać w hucie, nie znali huty. Ja dotarłem na miejsce swojego ukrycia. W hucie byłem do Nowego Roku. Na dachu tej stalowni miałem swoje legowisko. W Wigilię wyszedłem na ten dach, a to jest najwyższa hala w hucie. No, patrzyłem na ten Kraków. Świeciły się żarówki, lampy w mieszkaniach.
Argentina.
Jan Paweł drugi powiedział, że wolność nie jest dana nikomu raz na zawsze.